Siemka, chciałem tak szybko podsumować dzisiejszego live'ika z tego żebrania, bo miałem tam, miałem wyżebrać chyba w celu miałem 10 tysięcy, a wyżebrałem 2,5 tysiąca, bo wpakowali mnie do więzienia. I... O, czekajcie, tutaj może, bo ja widzę sobie, co mi się wcześniej nagrało i dostałem tak, o, tam widziałem 20 dolarów od Max Skyline, 200 od Seven Argesta. Czekaj, tutaj teraz nie widzę dobrze. Muszę sobie przewijać te filmiki. Przewijam, przewijam. Co tu się działo? Hajsu ci brakuje, pyk, pyk, tu nic się nie dzieje. Dobra, tu już chyba nic nie dostałem. Tak w skrócie popatrzę sobie, kto mi dawał, żeby nie było. O, ten jest William. I od William McCarthy dostałem łącznie 1500 chyba. Bo dawał mi tak... Czekajcie chwilę. Ile chcesz? Aha, on tu pójdzie wypłacić kasę. Wrócił i tak o, dostałem stówę. Bo nie będę chyba tego... O, znowu stówę, znowu stówę, znowu stówę i mi tak chyba z 3 razy dał. 5, kurwa. 3 razy po 500 i 1500 sam mi dał. I miałem go tu pozdrowić, tylko nie wiem, jak on się zwał. Zaraz sobie przeczytam. Murder, o właśnie. To pozdro dla Murdera. I jeszcze kto mi... A ta Elena BC, nie, kurde, nie wiem, nie powiem, ile ona mi dała, ale też sporo. Chyba drugie miejsce tam miała. No ale te żebranie trwało za krótko, żeby tu mieć jakiś większy hajs. 2,5 tysiąca to tam... No zawsze coś, prawie już na odblokowanie Bobcata mam. Ale jeszcze za mało. No i następne żebranie to właśnie musicie patrzeć na status na net4game, bo ja tam w statusie rzucam link do Twitcha i tam nie wiem, z godzinę wcześniej wtedy jadę z live'ikiem. Także, albo na YouTube'a wrzucę najwyżej jakieś tam info. To też patrzcie. Muszę uzbierać co najmniej z te 10 kapci na finałowy odcinek tego napadu na urząd i takie tam. O, teraz jeszcze pokażę, jak mnie zawinęła policja za to, że żebrałem. I no i to chyba będzie na tyle. A i sorry, że tam wyzywałem tych detektywów, bo myślałem, że oni nie mogą mnie zawinąć, ale jednak mogą. No i sorry, jeszcze byłem lekko najebany, to tam wyzywałem sobie. No i to będzie tyle, elo. O! Lol.
That's it. No more Mr.
Skuł mnie jeszcze.
Nice Guy.
O, jaki czubek.
Watch it!
Ja tutaj stoję, pobili mnie dwa razy, on mnie skuwa jeszcze.
You wanna dance, hombre?
Screw off.
Jaki wariat. Zapomniałem skina mu jeszcze zmienić i tego. I ma Araba, ale...
Hey, I don't understand.
Żebranie jest zakazane w kodeksie i chuj, i kajdanki od razu.
Better not do that again.
Ale pojeb.
Love another 187 punk.
Nie wiem, czy on jest mądry, czy nie.
The street is too small?
I teraz na 6 godzin mnie wpierdoli jeszcze. Jaki luj.
Nice manners, buddy.
No wypierdalaj stąd, kurwa, idioto. No ja mogę z tego normalnie. Aresztują mnie, bo żebrałem w centrum. I żebractwo jest zakazane i teraz mnie wpierdoli na 6 godzin pewnie. Za to, że sobie ładnie żebrałem na legalu. No kurwa, gdzie mnie wiozą? To detektyw 2 kabura, kamizelka kuloodporna i mnie bierze tutaj, a nie do celi, a gdzie? Detektyw Berał. O, przesłucha mnie, dlaczego żebrałem. No a po co mi kasa i tak dalej. Ja pierdolę, co za typek.
Ow, that could have bruised me.
Dojebał jak... O.
Show some respect, dummy.
Mądry koleś, kurwa, po chuju. Jestem tylko ciekaw, na ile mnie wsadzi za ten, bo jak na przykład robię dżihada, no, rozpierdolę pół policji, to on mnie mam, wiadomo, przetrzymkę na maksa na 6 godzin. A teraz ja sobie będę sobie żebrałem na spokoju, to on mi też da pewnie 6 godzin. Patrzcie na tego. Nie wiem, jaki on ma nick, bo ma tutaj nieznajomy i udaje teraz downa. Ale patrzcie, co on tu odjebuje. Żebrałem, prowadzi mnie za to do celi i wiebie mnie na miliard godzin teraz do więzienia.
You smell bad.
Difficulties walking?
Znowu będę przetrzymkę zbijał. No nic nie mogę zrobić, bo cały czas jestem na przetrzymaniu.
Ow, you need glasses.
No idź.
No idź, o. Zrobię sobie screenshota i będzie. O, jestem przytrzymywany. Patrzcie teraz, na ile? 2 godziny, już myślałem, że 6 da. Ja pierdolę. Dobra i chuj, i koniec żebrania, bo policjant, detektyw zajmuje się żebrakami w centrum Los Santos. No i tyle, no i jest debilem.
Chciałbym być pojebany tak strasznie bardzo. Normalnymi ludzie gardzą. Chciałbym mieć swoje zdjęcie w kartotece Interpolu. Pośród największych psycholów. Lecz za każdym razem, kiedy piszę frazę, wychodzi ze mnie pierdolony błazen. Ale przysięgam, że naprawdę kogoś zarżnę, żeby ten cały